Portrety wielkich Polaków.
Maria Skłodowska-Curie.
Jestem Maria Skłodowska-Curie, polski fizyk i chemik. Dwukrotnie otrzymałam Nagrodę Nobla. Pierwszą Nagrodę Nobla otrzymałam wraz z mężem Piotrem Curiem za badania nad promieniotwórczością. Drugą dostałam za odkrycie polonu i radu.
Jestem Maria Salomea Skłodowska-Curie, polska fizyk i chemik. Otrzymałam dwukrotnie Nagrodę Nobla. Pierwszą Nagrodę Nobla otrzymałam wraz z mężem Piotrem Curie za badania nad promieniotwórczością. Drugą otrzymałam za odkrycie polonu i radu.
Jestem Maria Salomea Skłodowska-Curie. Jako sześciolatka otrzymałam złoty medal za naukę i skończyłam rządowe gimnazjum. Jestem osobą wszechstronną, znam pięć języków, interesuję się socjologią i psychologią oraz naukami ścisłymi. Po wyjściu, po wyjeździe do Paryża poznałam tam świetnego fizyka, za którego wkrótce wyszłam za mąż. Otrzymałam dwukrotnie Nagrodę Nobla. Pierwszą otrzymałam wspólnie z mężem Piotrem Curie za badanie nad promieniotwórczością, drugą dostałam już sama za odkrycie radu i polonu.
Jadwiga Andegaweńska.
Jestem Jadwiga Andegaweńska, królowa Polski. Odnowiłam Uniwersytet Jagielloński. Na swoim dworze zgromadziłam polską elitę intelektualną, w tym teologów, a przy, uni- a przy Uniwersytecie Karola, a w Pradze założyłam akademik dla polskich i litewskich studentów. To dzięki mnie powstało pierwsze w, histo- pierwsze w historii tłumaczenie Księgi Psalmów.
Jadwiga Andegaweńska.
Jadwiga Andegaweńska.
Kłaniasz się.
Emilia Plater.
Jestem Emilia Plater, kapitan Wojska Polskiego. Podczas Powstania Listopadowego otrzymałam pierwsze dowództwo kompanii formatującego na Litwie dwudziesty piąty Pułku Piechoty.
Adam Mickiewicz.
Nazywam się Adam Mickiewicz. Byłem poetą, działaczem politycznym, publicystą, tłumaczem, filozofem, działaczem religijnym, mistykiem, organizatorem i dowódcą wojskowym oraz nauczycielem akademickim.
Nazywam się Adam Mickiewicz. Byłem poetą, działaczem politycznym, publicystą, tłumaczem, filozofem, działaczem religijnym, mistykiem, organizatorem i dowódcą wojskowym oraz nauczycielem akademickim.
Nazywam się Adam Mickiewicz. Byłem poetą, działaczem politycznym, publicystą, tłumaczem, filozofem, działaczem religijnym i mistykiem, organizatorem i dowódcą wojskowym oraz nauczycielem akademickim.